Władysław Studnicki Gizbert, polski polityk, który nadzieję na przetrwanie II wojny światowej pokładał w Hitlerze. Urodził się w 1867 roku w Dyneburgu, współcześnie Łotwa. Za działalność socjalistyczną aresztowany jesienią 1888 roku, po 8 miesiącach śledztwa zesłany na Syberię. Po powrocie z zesłania w 1896 roku zamieszkał w Petersburgu, a wkrótce potem w Warszawie. Finalnie osiadł w Heidelbergu, gdzie działał w Związku Zagranicznych Socjalistów Polskich. Stopniowo jednak oddalał się od ruchu socjalistycznego w stronę poglądów bardziej narodowych. W 1901 roku zamieszkał w Galicji i został najpierw członkiem tamtejszego Stronnictwa Ludowego, a w 1902 roku Stronnictwa Narodowo-Demokratycznego. W 1903 roku założył we Lwowie tygodnik lwowski. Już rok później wydał zbiór swojej publicystyki Od socjalizmu do nacjonalizmu, gdzie przedstawiał przyczyny zmiany swoich poglądów. Finalnie nie poparł Romana Dmowskiego, gdyż ten w tamtym okresie był dość prorosyjski, zaś Studnicki nie dostrzegał realnych szans na współpracę z Rosją i skłaniał się ku Niemcom. W 1910 roku wydał Sprawę Polską, w której głosił potrzebę odbudowy niepodległej Polski w oparciu o państwa centralne. Zalecał sojusz z Niemcami, Austro-Węgrami, Bułgarią. Twierdził nawet, że dobrym pomysłem byłoby poszerzenie Austro-Węgier na trzecie państwo, czyli Austro-Węgro-Polska. Po klęskach armii austro-węgierskiej jesienią 1914 roku stał się jednym z najwybitniejszych przedstawicieli orientacji proniemieckiej. 10 maja 1916 roku spotkał się z generałem gubernatorem Hansem von Beselerem, któremu przedłożył projekt powołania niepodległej Polski. W grudniu 1916 roku wszedł do 25-osobowej tymczasowej Rady Stanu dzięki poparciu okupacyjnych władz niemieckich. Mianowany członkiem Rady Stanu w 1918 roku. W II Rzeczypospolitej pracował w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. W 1935 i 1938 roku kandydował bez powodzenia w wyborach do Sejmu. Jego książka Sprawa polsko-żydowska przedstawiała polskich Żydów jako pasożyty na zdrowej gałęzi polskiego drzewa i proponowała stopniowe wysiedlanie polskich Żydów w liczbie 100 tysięcy na rok. Postulował również stworzenie polskiego protektoratu w Palestynie, do którego mieliby przeprowadzać się wysiedleni polscy Żydzi.
W związku z dynamiką wydarzeń międzynarodowych, wkroczenie wojsk niemieckich do Czech, otoczenie Słowacji niemieckim protektoratem oraz aneksja Kłajpedy przez Niemcy, Studnicki nawoływał do spokoju, pomimo podkreślania, że Niemcy popełniają w ten sposób błąd polityczny, ponieważ tracą poparcie. 13 kwietnia wysłał list do ministra Józefa Becka, w którym przekonywał o tym, że związanie się z Wielką Brytanią będzie miało dla Polski fatalne konsekwencje. Twierdził, że powinniśmy zawrzeć sojusz z III Rzeszą. W czerwcu 1939 roku w związku z obawami o kurs przyjętej przez rząd Rzeczypospolitej polityki zagranicznej Studnicki wydał wobec nadchodzącej II wojny światowej, w której prognozował m.in. izolowaną wojnę Polski z Niemcami i niewykonanie zobowiązań sojuszniczych wobec RP przez Wielką Brytanię i Francję. Już w czerwcu 1939 roku przewidział, że wybuchnie II wojna światowa, przewidział, że Wielka Brytania nas oleje i przewidział, że na dobrą sprawę będziemy gdzieś tam prowadzić sami wojnę z Niemcami na naszym polsko-niemieckim froncie. Jednocześnie apelował o nawiązanie porozumienia z Niemcami, polegającego na zachowaniu zbrojnej neutralności w przypadku wojny Niemiec z Francją i Wielką Brytanią, która miałaby polegać przede wszystkim na nieprzepuszczeniu ewentualnych wojsk sowieckich idących na pomoc aliantom zachodnim. Krótko mówiąc, miał tutaj obraz II wojny światowej nieco inny. Twierdził, że Niemcy i Polska będą w centrum działań zbrojennych, Niemcy sobie będą walczyć z aliantami na zachodzie, a Polska będzie walczyć ze Związkiem Radzieckim na wschodzie. Wskazał w tej koncepcji na nieprzygotowanie do wojny zarówno Francji, jak i Wielkiej Brytanii, a wojnę z Niemcami uważał za niebezpieczną z powodu ryzyka ataku Związku Sowieckiego. Sierpień 1939 Studnicki spędził w Rabce, dokąd pojechał, aby odwiedzić swojego syna, Konrada. Po latach zapisał, że był to najcięższy okres w jego życiu, gdy słuchał maszerujących oddziałów idących nad granicę. 23 listopada 1939 roku skierował do władz III Rzeszy memoriał w sprawie odtworzenia Armii Polskiej i w sprawie nadchodzącej wojny niemiecko-sowieckiej, w którym postulował odtworzenie Wojska Polskiego, które w sojuszu z Wehrmachtem miało walczyć w wojnie przeciwko Związkowi Radzieckiemu. 20 stycznia 1940 roku napisał w Warszawie i wystosował memoriał do rządu niemieckiego w sprawie polityki okupacyjnej w Polsce, w którym protestował przeciwko nazistowskim metodom terroru i oskarżał niemieckie władze o popełnianie zbrodni w Polsce. Wyjechał do Berlina i z memoriałem dotarł do Goebbelsa, jednak został aresztowany przez gestapo, po czym internowany.
Zwolniono go po klęsce Francji. W sierpniu 1940 roku powrócił do Warszawy. Utrzymywał kontakty z władzami okupacyjnymi, które wykorzystywał także do krytyki działań niemieckich wobec Polaków oraz do interwencji niejednokrotnie skutecznych w sprawach osób uwięzionych. 10 lipca 1941 roku został ponownie aresztowany przez Gestapo i uwięziony w Pawiaku. Został zwolniony 15 sierpnia 1942 roku. W dalszym ciągu propagował ideę polsko-niemieckiej współpracy politycznej i wojskowej. W lipcu 1944 roku wyjechał na Węgry, następnie do Austrii, gdzie wciąż apelował do władz hitlerowskich o mobilizację Polaków i ich zwolnienie z obozów koncentracyjnych. W 1945 roku zamieszkał w Rzymie, a pod koniec 1946 w Londynie. Izolowany w środowisku migracyjnym z uwagi na bezkompromisowość w głoszeniu niepopularnych poglądów, co pogłębiła jeszcze decyzja o zgłoszeniu się na świadka obrony w procesie feldmarszałka Ericha von Mansteina. Wszystkie pronazistowskie działania Studnickiego były w 1951 roku objęte zapisem cenzury w Polsce, podlegały natychmiastowemu wycofaniu z bibliotek. Przed śmiercią opublikował wspomnienia z okresu II wojny światowej, Tragiczne manowce, gdzie próbował wyjaśnić swoje proniemieckie stanowisko, jakie zajmował przed wojną. Władysław Studnicki został pochowany 17 stycznia 1953 roku na rzymskokatolickim cmentarzu w Londynie. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną biografię. Zapraszam Was na Instagrama Światowej Historii, grupę na Facebooku Na Osi Czasu oraz kanał Światowa Historia. Trzymajcie się. Cześć.